Magiczna noc w magicznym mieście. Magic Malbork 9 sierpnia w Malborku. Pokazy iluzji, malowanie światłem, animacje z piasku, pirotechnika i taniec z ogniem. Zapierające dech w piersiach układy akrobatyczne na wysokości. Więcej na www.magicmalbork.pl. Zaprasza burmistrz miasta Malborka, PKN Orlen, portal Wirtualna Polska i Radio SK.
Późnym wieczorem mieszkańcy oraz przybyli goście licznie zebrali się na widowni, by obejrzeć główne widowisko Magic Malbork, które było organizowane już po raz szósty. Jak sympatycy tej imprezy ocenili tegoroczne wydarzenie? Zobaczcie Państwo sami.
Pięknie było.
A co najbardziej się podobało?
Ognie.
Niestety nie działał jeden telebim.
A co najbardziej się nie podobało poza już tym telebimem?
No właśnie to. Mała widoczność przez to.
A, rozumiem.
Bo tak było fajne widowisko, tylko co z tego, jak nic nie widzieliśmy.
Nie za bardzo, bo telebim po prawej stronie nie działał.
Mam rozumieć, że to jedyna rzecz, która się nie podobała, czy może jednak coś...
Dużo, tak?
Ci, co byli przy scenie, to widzieli, a my to petardy tylko.
Bardzo, bardzo się podobało, śliczne.
A co najbardziej się podobało?
A, akrobacje, w ogóle, no cała animacja, no te rysunki, po prostu.
Za rok się Państwo zjawią?
No na pewno, na pewno.
Trzeba było siedzieć na sektorach O i dalej. Ludzie przyszli tylko posłuchać muzyki, nic więcej. Skandal na skalę Malborka, wstyd. Wstyd. Z centralnego, tam gdzie VIP-owcy siedzą i te droższe bilety, było pięknie. Natomiast jestem niemile rozczarowany, że nawet nie powiadomiono, poinformowano publiczności. Wprawdzie burmistrz po rozmowie ze mną twierdził, że będą zwracać za bilety, co jest, w to nie wierzę, a jeżeli będą zwracać, to jest puszczana po biedzie, bo informacja się tym ludziom należała. 3/4 programu nie było widoczne z tamtych sektorów w ogóle. To w Malborku jeszcze się nie zdarzyło. Przykro. Wstyd.
W porządku, w porządku. Wszystko w porządku.
A coś najbardziej?
Najbardziej to, że telewizor nie działał.
Nie działało tam. No.
Bardzo fajnie.
A coś najbardziej?
Znaczy cały spektakl był ciekawy i widowiskowy.
Lepiej niż w zeszłym roku?
A przykro mi, w zeszłym roku nie byłam.
Wydaje mi się, że było troszeczkę więcej takiej oprawy muzycznej i więcej tańca.
Głośniej było.
Było głośniej na pewno, ale w tym roku też był bardzo piękny.
Za rok się pani zjawi?
Oczywiście, co roku jesteśmy.
Jak się podobało?
Fajnie było.
A coś najbardziej? To poza fajerwerkami, bo to zapewne oczywiste.
Ta pani, która malowała piaskiem.
Najpiękniejsza Galicyna, czyli ta Ukrainka.
Za rok będą Państwo?
Tak, tak, jak dożyjemy.
oczywiście,
Rozumiem, że polecą Państwo znajomym tą imprezę.
Oczywiście. Już byli z rodziny.
Tak. Pozdrawiam wszystkich znajomych przy okazji z Malborka od Cecylii i Kasia.
Bardzo się podobało.
Ekstra.
No.
Beznadziejnie, dlatego że ekran wygaszony. Ekran był wygaszony, nic nie było widać z tamtej strony, no i trudno, no, bilety po 30 zł, niestety jestem zawiedziony.
Bilety
Rozczarowany.
Bardzo Rozczarowany.
jestem. Dla sektora NM to jest rozczarowanie straszne. A w ogóle to nie było coś powalającego, to nie było.
Czyli
były ładniejsze występy, no troszeczkę.
Troszeczkę więcej się Państwo spodziewali.
Więcej, niestety.
Organizacja zawiodła, bo artyści byli fajni, ale to, że nie funkcjonował telebim i nie zostało to załatwione tak, jak być powinno.
Jeszcze działało.
Znaczy coś działało, ale że nie można przez cały dzień sprawdzić, jak działa i zrobić aferę i powiedzieć, że jak pan chce, to sobie pan przyjdzie i postoi, a pieniądze trzeba zapłacić. Nie jest to organizacja. Ktoś tu nawalił i powinien ponieść.
Będzie pan domagał zwrotu?
Oczywiście. No przecież to jest podstawa. Albo musi być zwrot, bo jeżeli nie, no to prawa konsumenta i do organizacji konsumentów. Pierwsze co?
Efekt na pewno pozytywny. Uzależnione to jest również od pogody. W tym roku bardzo dopisała.
Mnóstwo kolorów, mnóstwo, wszystko się coś ruszało, coś się działo.
Nam się bardzo podobał. Pięknie, miałyśmy piękne miejsca, oglądałyśmy z dużą przyjemnością.
A coś najbardziej?
A najbardziej chyba finałowa scena z pokazem ogni, ale wcześniejsza także akrobatyczną i z ogniami.
Za rok również pani będzie?
Jeżeli będzie w takiej formie, myślę, że tak.
A córce co się najbardziej podobało?
Co ci się najbardziej podobało, Olciu?
Mi tak najbardziej malowanie piaskiem, bo ja bardzo lubię oglądać Mam Talent i...
Yes, it's very beautiful.
What's the most?
The spectacle in all.
Fireworks, maybe?
Yes.
Do you want to be in the next year on Magic Malbork?
No, yeah, it's just one year.
Najbardziej? To cały występ.
Chyba rysowanie na piasku było najlepsze.
Za rok też będziecie?
Pewnie tak.
Znajomych zabierzecie? Cały hufiec?
Bierzesz?
Ja swoich wezmę.
Chociaż nie mieliśmy takich doświadczeń jak na przykład sektor R.
Mam rozumieć, że chodzi o zepsuty telebim.
Tak. Ale sprawa będzie wyjaśniona, będą zwroty kosztów, także moim zdaniem nie będzie aż takich dużych problemów.
TV Regionalna 24.pl, TV Malbork, TV Sztum, TV Nowy Dwór. To my tu kręcimy.